Radość, miłość, wspólne spędzanie czasu. Rodzina to są najbliższe mi osoby. I życzę wszystkim też takiej rodziny. <laughs>
Dla mnie to są osoby najbliższe, które pomagają w potrzebie.
Rodzina to dla mnie taka główna kropla szczęścia.
Miłość, która jest między nami, czas, który możemy razem spędzać, dom, który budujemy.
Well, family for me is when you come together, like after a full week of hard work, and you find time to actually be with the ones who mean something in life, and basically do nothing, just be with them and talk and play.